Cześć, siema, witam, z tej strony Karol Znicz i dzisiaj niestety, a może stety, chciałbym znowu poruszyć temat Szczecina. Chyba każdy lubi posłuchać, jakiego szkoła jest jechana, więc pomyślałem, czemu by nie? Jestem świadom, że ten film jest trochę przydługi, więc jeżeli nie chcecie się słuchać o wszystkim i przyszedłeś tylko zobaczyć rzeź swojej placówki, to na dole w opisie czy w komentarzu daję odnośniki, w której minucie mówię o której szkole.
Szkołach w tej szkole.
No jak masz jakieś uwagi albo coś czegoś zabrakło, to możesz napisać, każdy chętnie poczyta. Jeżeli nie będzie tutaj wymienionej twojej szkoły, to znaczy, że nie miałem wystarczającej ilości informacji i nie chciałem pierdolić jakichś kocopałów bez sensu, dlatego no nie ma jej tutaj. No! To pora zacząć rzeź!
Jedyneczka, jedyneczka, błysk słoneczka, pochmurny dzień. Jedyneczka, jedyneczka.
Oczywiście, jak na jedynkę przystało, musi pójść na pierwszy ogień! Jest to chyba największy i najbardziej randomowy zbiór ludzi, jaki może w ogóle być. Znajdziesz tam każdą grupę społeczną. Sobie myślicie, no jeżeli jest tyle ludzi, to tam musi być bardzo tłoczno. <laughs> Ale nie, nie, nie! Ta szkoła jest tak w pizdu duża, że możesz swojego znajomego nie zobaczyć przez miesiąc. Kurwa, z mapą będziesz go szukał, ale nie ma chuja, że go znajdziesz. Większość nauczycieli to są jacyś totalni psychopaci.
Ewigkeiten bei mir durch und Sie wollen ihn nicht wieder einstellen.
Oczywiście nie wszyscy, ale duża część. Nie wiadomo po co cały czas musisz się uczyć. Chociaż no przyznajmy, no, poziom tej szkoły nie jest jakiś wybitny, więc uczysz się nie wiadomo po chuja.
Why are you running?
Ale to trzeba zaznaczyć, jednym z największych plusów tej szkoły na sto procent jest fakt, że obok jest K F C, Żabka, no i najważniejszy rap. Więc po lekcjach albo na przerwach jest wielkie ucztowanie, za co bardzo zazdroszczę takiego rabika sobie opierdolić po lekcjach. Kible oczywiście w szkole są non-stop zajęte przez waperów, po prostu kurwa cały czas. Nie jest to najgorsza szkoła w tym mieście, ale coś tak czuję, że mało osób ją wspomina dobrze. <laughs> Taka mała uwaga, może byście naprawili okna.
I cyk, dwójeczka. Piękna technika, piękna technika, ależ on to robi.
Moim zdaniem jedna z najfajniejszych szkół w tym mieście. Ale to nie znaczy, że nie ma wad, bo ma jedną dużą wadę, którym jest legendarne I B. Co do samej idei tej klasy, niczego nie mam, bo to bardzo dobry pomysł.
We love I B.
Ludzie też są zajebiści, ale przez istnienie takiego otworu szkoła dzieli się na dwa obozowiska. Pełna klasa, szafeczki, oddzielne korytarze, zajebiste sale, czajnik.
Kurwa, jest wpyte.
No i przez to reszta szkoły jest skopana gdzieś na boku. Tłoczą się na korytarzach. O załatwieniu się w toaletach na przerwach mogą w ogóle zapomnieć. Całkowita Sodoma i Gomora. Ale odchodząc od tego problemu, szkoła sama w sobie jest akurat zajebista i to trzeba przyznać. Niektórzy ludzie są dość toksyczni, ale w całym rozrachunku są zajebiście śmieszni.
I imprezy z nimi to jest jakiś wyższy stan świadomości. Każdy pije, jakby miał umrzeć jutro, ale to im nie przeszkadza, żeby dobrze się uczyć.
Jest wpyte.
Jest to szkoła z najlepszymi palarniami w całym Szczecinie. Ale za to wielkim minusem tej szkoły,
Są schody.
serio, jak tam chodzisz, to nie ma żadnego powodu, żeby robić nóg na siłowni. Cały czas w górę i w dół, pięćset schodów. Super szkoła, tylko I B robi lekką sieczkę w głowach dyrekcji.
Po czwarte, to chuj ci do tego!
Nie znam osoby, która wyszła z tej szkoły z poczuciem tak, to były dobrze spędzone trzy lata z mojego życia. Nauczyciele w większości nie wyrozumiali. Oczywiście nie wszyscy, bo paru jest spoko, szczególnie wuefiści.
A pan też ćwiczy.
Mam wrażenie, że cała ta szkoła opiera się na tym, żeby dobrze wypaść na Erasmusie, o którego wszyscy się srają, wtedy pełna profeska, kurwa, wyciągają tablety, wszystko pokazują, jaka zajebista szkoła. Ale jak się kończy, no to do śmietnika. I już tam.
Nie ma co się przejmować.
Jak chcesz się przygotować do matur, to w pewnym stopniu ci się uda. Może trochę popłaczesz, może ci się odechce żyć, ale się uda.
Ła, kurwa, rzeczywiście!
Chyba że zdajesz informatykę, tam to prędzej nie zdasz klasy. Co do miejsca, gdzie znajduje się ta szkoła, to jest <laughs> jakiś śmieszny żart. Jeżeli nie mieszkasz na Gumieńcach, to już możesz sobie podciąć żyły. Bo teraz połowa twojego spędzania czasu to będzie jeżdżenie komunikacją miejską. <laughs> Super!
Ała, ty
Szkoła też jest znana z tego, że wielu osobom myli się ona z wybiegiem modowym. No ale no co poradzisz? No nic nie zrobisz. Zdecydowanie na plus to, że możesz sobie palić przed szkołą i nikt z tym nic nie zrobi. No i sama dzielnica jest zajebista, bo jest spokojnie, miło, fajnie. Tylko no musisz jechać tam dziesięć lat. Nie wiem, czy nie pojechałem trochę po tej szkole za mocno, ale wszyscy mają to w dupie.
O kurwa, piąteczka!
Jest to kraina dostatku i obfitości. A dokładniej darmowej zupy. Serio, do tej szkoły warto pójść tylko i wyłącznie dla tej zupy.
Zupa.
Dobra, ale tak na serio, co do samej edukacji, no to zajebiście. Większość nauczycieli to są ziomeczki.
Kochani, tradycyjnie kasy, chlania i ruchania.
Znajdzie się oczywiście paru przyjebów, no ale to jak w każdej szkole. Jest dużo pracy, ale takiej, która coś wnosi. Kolejnym najważniejszym aspektem jest Kaufland obok, do którego pielgrzymki ruszają na każdej przerwie. Przy okazji można zapalić peta, więc <laughs> serio, piękna sprawa. Ja słyszałem, że tą szkołę wybudowali specjalnie obok Kauflandu, żeby można było do niego chodzić. Ale co do samej miejscówki tej szkoły, to jest <laughs> taki absurd. dziesięć metrów w lewo? Kościół! dziesięć metrów w prawo? Kule z Marsjanina! Do wyboru, do koloru! Możesz pójść do szkoły, pomodlić się albo wyjebać w kosmos. Ale mimo tego wszystkiego najobrzydliwszym budynkiem w tamtym miejscu jest ta niesamowita piątka. Jednym z większych minusów tej szkoły jest to, że ona tonie w kurzu czy jakimś innym gównie. Jeżeli usiądziesz na korytarzu, to już możesz wyrzucić spodnie. Już nie ma sensu nawet ich prać.
Another, please.
Dużo nauki? Dużo. Fajny klimacik? Zajebisty. Jacy ludzie? Niesamowici. Szczególnie do imprez.
Świetnie, leci szóstka.
Przygotuj się do startu.
To jest tak zwana szkoła pułapka. Na początku prezentuje się, no, no, ale fajna szkoła, a może se pójdę. Oj, <laughs> ale jak podejmiesz już tą decyzję, oj, ja pierd... Zaczynasz dostrzegać, jaki był to ogromny błąd.
Uuu.
Jest to wielka szkoda, że nie mogę wspominać nazwisk nauczycieli i wytykać ich wad palcami, bo to, co tutaj się dzieje, to jest jakaś poezja.
Say uuu.
Szczególnie z gościem, którego nazwisko zaczyna się na a kończy na koń. Jest to legendarny gościu, o debatach z nim chyba słyszał cały Szczecin.
Ale bydle. Takiego konia to naprawdę.
Dobra, no ale co do reszty nauczycieli, to takie pół na pół. Są ziomeczki, no ale są też psychopaci. <laughs> Dobra, ale największym wrogiem każdego ucznia tutaj jest...
Ta jebana górka.
Serio, codziennie rano wspinaczka, kurwa, po Alpach. Źle się zaczął twój dzień? Wchodź se na górę! Na koniec szkoły będziesz miał tak szkapy wyrobione, że kuhuhu!
Tak mi się nie chce.
Podobno ta szkoła ma parking, niestety dyrekcja postanowiła, że sio, zrobią tam boisko czy inny chuj. Ale co do samego budynku, to szkoła jest taka mała, więc żeby przejść z jednego końca korytarza na drugi, to, <laughs> to jest mordor, naprawdę. Chcesz zrobić sobie siku na przerwie? <laughs> Granat dymny jest odpalony w łazience dwadzieścia cztery na dobę. No i największym plusem tej szkoły na sto procent jest bufet. Pyszne jedzenie, które ratuje życie przynajmniej dziesięciu uczniów dziennie. Ma swoje plusy, ma swoje minusy, szczególnie minusy, ale co najważniejsze, ma kurwa kapliczkę soboty!
Dziewiątka jest piękną liczbą, jedną z moich ulubionych liczb.
Elitarna szkoła, w której nikt nie wie, o co chodzi. Jeżeli chodziłeś tam do gimnazjum, to będziesz miał traumę do końca życia. Ale jeżeli chodzisz do liceum, to może nie będziesz szczęśliwy, mało się nauczysz, ale taki smaczek pozostanie, takie <laughs> aha, fajnie było.
That's pretty good.
Znajdzie się paru nauczycieli, którzy będą ciebie gnoić, tam kuć przez cztery lata, ale w większości jest tam zajebista kadra, więc moim zdaniem...
Kurwa, jest wpyte.
Co do społeczności tej szkoły, to jest zajebiście śmieszna. Ludzie mało toksyczni, każdy ma raczej siebie w Po prostu nikt na ciebie nie zwraca uwagi.
Piździe.
Jak tam chodziłem do szkoły, to wbiliśmy się do kibla w dwadzieścia sześć osób i wstawiłem oto tą piękną makepakę do tablo szkolnego, więc no, to idealnie pokazuje, jakie podejście ma ta szkoła.
Nie ma nic lepszego.
Jest tam jeden taki kultowy nauczyciel, niby kochany, ale chyba każdy stwierdzi, że to nie jest przymiotnik, jakim można go opisać. Codziennie robi jakąś chorą łapankę na dworze uczniów, którzy wychodzą poza teren. Oj, a jak masz z nim lekcję, to przynajmniej co drugie zajęcia ktoś będzie płakał.
Ale wracając do szkoły, zdecydowanym minusem jest boisko na dworze. Jeżeli grając tam na W F-ie się przewrócisz, masz dziurę w nodze, że palca sobie do środka możesz włożyć. Tam są kurwa kamienie, nie wiem, czy ktoś się specjalnie przyklejał, żeby zrobić krzywdę uczniom. A no i jakimś nieśmiesznym żartem są korytarze. Serio, one są wąskie na rozpiętość ramion. Więc jak chcesz przejść na drugi koniec korytarza na przerwie, to...
Nie ma szans.
Chyba że spróbujesz jakimś taranem się przedrzeć, <laughs> ale nie będzie to łatwe. Ale jak chcesz się załatwić w damskim kiblu, to możesz się już z tym pożegnać, bo nawet na lekcjach jest tam kolejka.
To jest jakieś kurwa nieporozumienie.
Ale zdecydowanym powodem, dla którego warto pójść do tej szkoły, jest wycieczka do Włoch, którą organizowana ma każda klasa i jest to coś pięknego, naprawdę, w tych domeczkach siedzenie tam z ziomkami. Mua!
Yeah, boy.
Ja tam zajebiście lubiłem tą szkołę, ale jak ty jej nienawidzisz, <laughs> to się kompletnie nie dziwię, bo zdecydowanie są powody.
Nie liczy się strach.
Jest to szczecińska niby najlepsza szkoła w tym mieście, niby najwybitniejsze jednostki, a jednak co każdy weekend lana jest woda z nimi i zazwyczaj to oni są najbardziej odpaleni.
Pato inteligencja!
I am the liquor.
Kiedyś to była elitarna szkoła, numer jeden w Polsce, ale piękny rocznik zero zero zniżył poprzeczkę i z tego co widzę to zero jeden, zero dwa, zero trzy i zero cztery planuje dopełnić ich dzieła. Jeżeli masz jakieś pasje czy chęci do życia prywatnego, aj to nie w tej szkole, tutaj masz tyle nauki, że ponad połowę swojego życia poświęcasz na to, żeby zdać klasę. I tak się
Uczysz i uczysz.
Niby mundurki w każdej szkole są nieporozumieniem. Oj, ale tutaj to jest wyższy stan świadomości.
No, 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 no.
Dla mnie spoko wyglądają, ale nigdy bym go nie założył na siebie. Szczególnie codziennie z nim łazić po mieście, że uuu, patrzcie, trzynastka jestem kurwa mądry, a ty co? Szapoba, jeżeli tam się dostałeś, chodzisz i sobie jakoś radzisz. Ale ja bardzo nie chciałbym znaleźć się na twoim miejscu.
Czternaście.
Ajajajajajajaj. Jest to troszeczkę, tak troszeczkę smutna szkoła. Tutaj jest taki rygor, nikt kurwa nie wie po co na przykład trzeba nosić mundurki. Nie masz kompletnie czym się chwalić, że tam chodzisz, ale codziennie musisz huh, mundurek. Czy jakiś ładny? Nie, ohydny. Może ta polo koszuleczka jeszcze jakoś, ale ta kamizelka to jest nieśmieszny żart.
No, no, you cannot joke about that.
Yeah, that's not
funny.
Ujemne punkty z zachowania możesz dostać za wszystko, dosłownie wszystko. Mandat! Mandat! Nosisz kolczyki w innym miejscu niż ucho?
Ujemne punkty!
Pofarbowałaś włosy?
Ujemne punkty!
Nie masz mundurka?
Ta, od razu ciebie wyrzucimy ze szkoły!
Nie wiem, czy ktokolwiek sika w tej szkole, bo toalety oficjalnie zrobiły się miejscami do wapowania. Jeżeli planujesz tam załatwić co innego, to lepiej, nie wiem, pójść do parku czy coś takiego. Jest dużo nauczycieli totalnych psychopatów.
Shut up! Ale też jest paru spoko. Idealnym przykładem jest gość od informatyki, który jest mistrzem wędkarstwa i trzyma puchary w swojej sali, więc jak masz problem jakiś z programowaniem, to też przy okazji możesz sobie dorsza złowić. W szkole jest fajny bufecik, w którym jest bardzo miła pani, ale dostanie się tam graniczy z cudem. Albo wepchniesz się jak taki kompletny gnój, albo będziesz stał przez całą przerwę i mm, mm, dzwonek zadzwoni, nic nie zjesz, wrócisz sobie do sali.
Outstanding move.
I'm very hungry.
No, ale to akurat trzeba przyznać, melanże z tymi ludźmi to jest coś ciekawego.
Przecież artyści.
Ta szkoła na sto procent jest największym żartem tego miasta. Połowa nauczycieli jest kompletnie nawiedzona, nie wiedzą, co jest grane. Codziennie idąc do tej szkoły nie masz pojęcia, czego się spodziewać. Może ciebie przykleją do ściany, nie wiadomo, co cię czeka. Dzieje się tam tyle randomowych akcji, że to jest coś pięknego. Do matury no tam kiepsko się przygotujesz, ale chyba nikt tego nie oczekuje od tej szkoły. Bo przynajmniej ładnie nauczysz się malować, rysować i w pewnym momencie sam staniesz się takim nawiedzonym artystą jak twoi nauczyciele.
Just beat the devil out of
Najśmieszniejszą sprawą plastyka są plenery. Warto pójść do tej szkoły tylko i wyłącznie dla nich. Dobra, ale przechodząc do uczniów tej szkoły, osobiście polecałbym ich unikać na drogach, dla własnego dobra. Ale nie zmienia to faktu, że są oni niesamowici i bardzo ciekawi.
Wszyscy artyści to prostytutki w oparach lepszych bajek, w oparach wódki.
Masz swoje zdanie? Masz swoją ideologię? W tej szkole ich nie masz, po prostu. Albo już możesz tam, o wiecie, wyjść.
Zobacz, tam są drzwi.
Pijesz albo palisz? Uciekaj. Albo dostaniesz nagana od dyrektorki. Obojętnie, czy to robisz w chwili wolnej, czy na lekcji. Dyrektorka się dowie, pum!
Nagana.
Masz osiemnaście lat? To nic nie zmienia. Nie możesz pić. To liceum ma kompletnie inny stan umysłu. Podobno podczas dnia, przynajmniej na jednej przerwie, idzie jakiś gościu z dzwonkiem, nawala i wszyscy wychodzą się modlić na korytarz. Anioł pański! Albo w środę trzeba przychodzić na galowo do szkoły, bo msza jest. <laughs> Ale o dziwo nie uczą ciebie tam zakonnica ani księża. Jest chyba tylko jeden taki gościu.
You want that money, Lebowski? Bunny says you're good for it. Where's the fucking money, shithead?
Oh, it's, it's down there somewhere. Let me take another look.
Poziom też nie jest niczego sobie. W miarę okej cię przygotują do matur. No i w większości nauczyciele też nie są jacyś super rygorystyczni. Takie, wiecie, ziomki. Nie wiem, czy mogę wam to powiedzieć, ale podobno oni przygotowują paladynów do walki z homoseksualistami.
No ciężko mi coś skrytykować w tej szkole, bo jest ona z oddziałami specjalnymi. Więc zasięgnę do cytatów, jakie napisali mi uczniowie, tak będzie najprościej. Czasami chaotycznie na korytarzu. Masz wrażenie, że jakiś koleś zaraz będzie robił drifta wózkiem po ścianie. Przyjdzie przerwa, jeden nakurwia głową w ścianę, drugi robi Harlem Shake'a, a trzeci biega z koszem na śmieci na głowie. Trzeba do tego przywyknąć. <laughs> Coś niesamowitego. Ale dobra, co do samej szkoły, to nauczyciele są super wyrozumiali i bardzo mili, więc no klasa. A, no i większość osób w tej szkole to są dziewczyny. Chyba nikomu to nie przeszkadza, szczególnie chłopakom, ale no tak warto wspomnieć.
Can I have a pussy, please?
No i ważnym aspektem jest sklepik, w którym możesz sobie na przykład zjeść zapiekaneczkę, która utożsamia się akurat jako lód, bo zawsze jest zimna w środku, zawsze. Nie wiem, kurwa, trudno mi to jest ocenić.
Uporządkowany ruch ładunków elektrycznych, mówiąc krótko, prąd.
To technikum to jest jakiś kompletnie inny świat. Jest to królestwo mężczyzn. Tam są chyba tylko cztery dziewczyny na całą szkołę. Chyba każda żywa istota w tej szkole wapuje. Wszyscy! Dosłownie kurwa każdy! Jesteś w pierwszej klasie? Co na grzale? Jesteś nauczycielem? Co na grzale? Kończysz szkołę i już nie masz płuc? Co masz na grzale? Ja się pytam! Jak jest przerwa czy kończą się lekcje, to na chodniku przed szkołą możesz zobaczyć z dwieście typa.
Stop it. Get some help.
I wszyscy... To wygląda jak konkurs na największą chmurę. Rok dwa tysiące dziewiętnasty i dwudziesty mają jeszcze pod kątem pękniętych rur, bo szambo im wypierdala ze ścian co tydzień. Cały czas kurwa z rury tam leci. I wszystko tam przez to wali gównem. No niestety, taka, taka przypadłość szkoły.
Uh-oh, stinky.
Co do poziomu T M E, nie wiem, czy chcę zostawiać tam komentarz. Jedyne co mogę powiedzieć, to jeżeli lubisz gdzieś tam zgubić cztery lata swojego życia, no to tutaj masz idealną okazję.
Another one. Another one. Another one. Another one.
Ale przynajmniej będzie zajebiście śmiesznie przez te cztery lata. Na przykład w bursie ktoś postanowił, że podłącza ogórka do prądu i wyjebał korki na cały budynek. <laughs> Ale akurat ja szanuję za to. Coś pięknego.
I'm Pickle Rick!
<laughs> Kto kurwa wpadł, żeby podłączyć ogórasa do prądu?
Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam!
Ta szkoła to jest jedna wielka palarnia, wszystko tam wali szlugami. W przeciwieństwie do T M E nie wszyscy tam palą wapa, tylko wszyscy palą normalne szlugi.
It's just a cigarette and it cannot be that bad.
Idziesz do sekretariatu, pierwsze co czujesz?
Szluga.
Szatnia? Szlugi! Wszędzie, dosłownie w każdym miejscu, w każdym zakątku szkoły. Jakby tego było mało, w środku tej szkoły czujesz się jak w katakumbach. No bo niestety została tak zaprojektowana, że światło nie dociera do środka. Więc przemieszczasz się w takiej czeluści ciemności i raczej nigdzie indziej nie doświadczysz takiego klimatu w pierdolu jak tam.
Ta? Z czym ryj?
Tutaj dziwny fakt dla wszystkich Szczecinian. W budowlance jest dużo dziewczyn.
Wow!
Mało kto o tym wie, ale najważniejsze w tym fakcie jest to, że obojętnie do kogo z budowlanki powiesz: ej, wy macie mało dziewczyn, to on tak się śmiesznie zepnie. Nie wiem, o co dokładnie chodzi, ale to jest jakiś ich słaby punkt.
Dziwne.
Co do kadry nauczycielskiej, to naprawdę mają fajne podejście. No i w miarę okej uczą. Oczywiście jest paru trollów, którzy mają kompletnie w dupę tą szkołę. Ale no nie można przez nich skreślać wszystkich, bo przynajmniej wprowadzają <laughs> coś śmiesznego. Możesz pobawić się w Boba budowniczego i dobrze zdać maturę.
Toss a coin to your witcher, O Valley of Plenty.
Tak zwana złota szkoła. Niby najlepsze technikum w zachodniopomorskim. Ale budynek będą mieli z epoki kamienia łupanego. Serio, chodzą legendy, że on jest starszy od Koloseum w Rzymie. Cały się rozpada, niedawno pękła jakaś rura i zrobiła basen w całej szkole. No akurat zajebista sprawa, bo darmowy basen.
Woda strumieniem, dosłownie strumieniem, tutaj była powódź.
I dopiero co niedawno wymienili szyby, które prawdopodobnie Napoleon, kurwa, przejeżdżając tędy, wstawił je sobie tam i pięćset lat się trzymały. <laughs> Zero szczelności, ale były tam przez bardzo długi czas. No ale dobra, co do samej nauki, o dziwo, że jest tak wysoko w rankingu, nie ma aż takiej spiny.
Nice.
Chyba że z matematyki tamto załamanie nerwowe gwarantowane. Dużym plusem jest to, że można jarać szlugi przed szkołą i nauczyciele się kompletnie nie spinają, a nawet czasem sobie z ciebie cisną bekę. Ta szkoła jest dosłownie złota, bo odkryli, że mają filary z dwudziestoczterokratowego złota. A, w auli sobie stoją, tak o, tam po prostu. No, ale atmosfera w całej szkole jest bardzo fajna, ale co najważniejsze, ludzie chleją wódę, więc pełna profeska.
Professionals have standards.
Ja się pytam, czemu to jest kurwa hotel w szkole?
O Boże. O, o ja, nie, oj, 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 aj, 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 aj. Ale to jest cyrk. Nie chcę rzucać tutaj żadnych brudów ani wyciągać oskarżeń, bo każdy wie, jak ta szkoła lubi się przysrać. Get this shit off me! I no boję się pozwu. No ale każdy, kto tam chodzi, wie, jaka tam jest rzeźnia! Dyrekcja wypierdala ludzi nie wiadomo za co. No, sobie nagle pomyślałem, a ty ćpasz! Ło! Ze szkoły won mi! No i tak sobie tam funkcjonują.
I want to die.
No ale dobra, nie ma co tylko narzekać. Ludzie w szkole są zajebiście śmieszni i kreatywni. Szczególnie super się z wami imprezuje. Ale szkoda, że dyrekcja tego nie zauważa. Kompletnie. Oni patrzą na alternatywkę i dla nich to jest największa patologia, jaką widzieli w swoim życiu. Jeżeli trafiłeś do tej szkoły, to nie jest to pewne, ale jest duża szansa, że odechce ci się w ogóle żyć. I w ogóle o co tam kurwa chodzi? Czemu ta szkoła to jest jakiś jeden duży korytarz w budynku, w środku, gdzieś tam schowany? <laughs> Jakiś to jest absurd całkowity.
Żegnam się. Delta z wami.
Nie zdajesz klasy?
Delta.
Wyrzucają ciebie ze szkoły?
Delta.
Nie masz ochoty żyć! Delta sprawi, że nie będziesz chciał żyć jeszcze bardziej. Nie mam pojęcia, co mogę powiedzieć o tej szkole, bo chyba każdy, kto tam idzie, jest świadom, na co się pisze i no nie ma żadnych oczekiwań wobec tej szkoły, więc no i też nie ma co się do niej przez to spinać.
I don't give a fuck, I don't give a fuck, I don't, I don't, I don't give a fuck.
Zdecydowanym plusem tej szkoły jest to, że nie trzeba tam robić praktycznie niczego. Tak o!
Lecę do Krusty Kraba po krabo burger. Skalmar mówi, że nieczynne, a chuj mu na kurwę.
To jest największa orgia szkół w Szczecinie. Zespół szkół numer trzy, zespół szkół numer cztery,
Zespół szkół numer sześć.
Serio, nie dało się więcej tam tego wcisnąć?
What the f is going on?
A ja niestety tylko dostałem informację na temat gastronomika, więc... Ten budynek to jest jakiś jeden ogromny labirynt. Są tam trzy piętra, jakieś odbicia, kurwa, nie wiadomo co.
Nieporozumienie.
Jakby tego było mało, schody są takie strome i wąskie, że idąc na zajęcia pół przerwy spędzisz na czekaniu w korku, bo i modląc się o to, żeby przez przypadek ci się noga nie umsknęła i jeszcze nie spadł z tych prawie pionowych schodów. Niby jedzonko w bufecie zajebiste, ale w ekonomiku nie wiedzieć czemu jest lepsze. Chociaż tutaj są dwa bufety, jedna stołówka, a tam... Oczywiście szkoła najbardziej żyje na palarni. Czasem jest tam tyle ludzi, że robi się komora na całą szkołę. Dziwnym faktem jest to, że zawsze tam pachnie obiadem. Dla niektórych to jest plus, <laughs> ja bym trochę powątpiewał, no ale jak kto lubi.
Krusty Kraba po krabo burger.
O, ale to akurat bardzo szanuję, że Michał Szpak jest waszym dyrektorem.
No, to wszystkie szkoły, o jakich chciałem porozmawiać. Jeszcze raz bardzo przepraszam, jeżeli nie było twojej, ale no tak jak mówię, nie dostałem informacji. Mam nadzieję, że każdemu się podoba, a jeżeli nie, to daj znać w komentarzu, co dokładnie źle powiedziałem. I dziękuję. Siema, elo.
Słyszę skrzek. Słyszę skrzeki z rzeki, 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 słyszę skrzek.